Na siedząco mi spodnie spadają.
<laughs> No.
Słyszysz?
Rzeczywiście.
Eee, dobra, to jest gen, mam od razu.
Szko- przedszkole, czy jak to tam jeszcze zwie?
No
No już kurwa kogoś słyszę i nie wiem. Aha. Jakieś klauny tu się rzucają do mnie. Halo, gdzie tu jest cyrk? Kurwa, weźcie tego klauna ode mnie.
Szkola. Klaun jest? O kurde.
No mówiłem ci, że tu jakiś kurwa cyrk przyjechał.
Dobra.
Nie no, jest, jest trzecia w nocy, to ja nie myślę.
No, dobra, okej, nieważne.
Dalej cię gania?
Nie, ale słyszę go. Jest gdzieś blisko. O kurwa, mać. O, co jest? Co jest? Okno jakieś. O ty chuju! O ty chuju! Pierdalaj do cyrku.
Hmm. Dlaczego musisz być koło szkoły? Wypadł ze szkoły. Skończyłeś już naukę na dzisiaj.
Kurwa ty za... Jezu, co ja w ogóle robię?
Nie do mnie!
Hmm. Nie wiem, rozmazuje mi się obraz.
A, pomyliłem gości.
Aha, dobra, widzę, że tutaj na dwóch...
Kurczę, czegoś tego trzy.
Nie zorientowałem się, że jestem gra z Davidem. Dobra, dobra.
O.
Robiłeś kiedy ostatnio w ogóle? Eee, z półtora godziny temu? Mniej więcej? Może było warto. No pięć osób, witam. Pięć osób. O trzeciej w nocy. No kurna, serio? E, ludzie naprawdę nie mają co robić. A no nie, nie powiem, że nie, no bo mówię, raz mi się też zdarzyło. O czwartej nad ranem wstać.
Nie no, trzeba ci watch time wbijać, co nie?
No ale, no, no dobra, nie?
Ty masz więcej osób, czym więc e, twój kanał pójdzie na wyższą kartę.
No niby tak, no.
O kurde.
No przecież ja ty nic nie zrobiłem. O co chodzi? Feng, dlaczego tutaj zepsułaś ten generator? To znaczy on wybuchł.
Znaczy, bo został powalony surów.
A, moja wina.
Kurwa, patrz, jeszcze nie trafiłem. Ja pierdolę. Nie, dobra, ja idę stąd.
No to już leci do ciebie.
Był ze szkoły.
Dobra. Idę tu, po wisielca.
Zdejmuje ktoś?
Ja?
A ktoś do mnie podbiega.
Ja, tylko ja.
Zdjęty.
Musiał się schować za tym drzewem.
A, strzelaj tam, kurwa.
Ty, ale czemu ty się tak wypinasz do mnie? <laughs>
To mnie od tyłu bierzesz.
Jeden generator.
Ale na to... No,
Od razu totem zniszczę, żeby nie było Noeda czy coś. Kolejnego. A ty co tak się skradasz? Że cię nie widzę?
to, bo w zasadzie ja nawet nie wiem, gdzie ja szedłem, bo ja czytałem czat, nie?
Aha.
<laughs> Dlatego mówię, ja i ta gra na live'a, <laughs> gdzie jak ktoś mi pisze coś, to no kiepsko. I ja w, w tym momencie po prostu trochę impr- improwizowałem, nie? Ale dobra. Ej, yy, jest. No jestem całym, <laughs> to ja jestem całym twoim czatem. Ja wiem, ale kurde, to ja nie wiem, jak niektórzy to robią, kurwa. Grają w to i centralnie czytają czat i jeszcze kurwa im te skill checki. No idź pan do dupy.
Da się wyuczyć, przyzwyczaić. Albo mają podzieloną po prostu uwagę.
No, no, no tak, ale jeszcze biorąc pod uwagę na przykład takiego mnie, który e, gra od święta, no to no, to jest no ciężkie.
Nie no, ostatnio częściej grasz.
No częściej, no, no bo mam, mam trochę więcej czasu, nie? To znaczy tak, trochę więcej czasu. Mówi to gość, który kurwa na dwa etaty jedzie, nie? <laughs> Ja pierdolę. Ale można powiedzieć, no tego tam gdzieś tam się czasu na te granie trochę więcej znalazło, no mimo wszystko. Ale to i tak za mało, no. To, o kurwa mać, no ja pierdolę, gadam i nie patrzę, co ja robię. Yy, no.
O, jak zniszczę totem, to sobie kanapkę zjem.
Ja już i zupka opierdzielona, i e, ten bułka wrąbana, i jeszcze energetyk wypity, i jeszcze mi został wafelek jakiś tam, czy co to tam, nie wiem. No, naprawdę. Ja mam ostatnio pecha, nie? Bo zawsze gdzieś...
Ja tego gena bym chciał skończyć. Gdzie on jest? Poszedł tu. Dobra. Tego skopał. Gnój jeden. Oby ci ta noga zgniła od tego kopania.
Zapewne już zgniło.
No, śpię.
Weźmy na to poprawkę, że jest dru- trzecia dwadzieścia dwa. No, to też. Już jakby nie patrząc, to zmęczenie mi kurwa daje ostro w kość. Został jeden gen. A ty, Darek, już leżysz? What the fuck?
No. Powiedziałem, że śpię.
Ty, no. Ja pierdolę. No, to się kurna jak na razie dla mnie nie da. Graj tu, czytaj i jeszcze ci kurde coś powiedzą i ja nawet nie słyszałem tego, nie wiem, nie pamiętam. A może ja już odleciałem na chwilę.
Nie mówię, że nie.
Wszystko jest możliwe w tym momencie. Gonicie?
No, gdzieś tam był.
A, no to nara. Nie, no gdzieś tu może.
Ale już jest trzecia noc w nocy, to może nie myśli. Chyba że to jest z innego kraju, no to inna sprawa.
<laughs>
Ja na pewno ten mecz i kończę.
No, ja też będę kończył.
Wymiękają. Wszyscy wymiękają.
Przez to, że obok nas jest łóżko.
<laughs>
No! Ja już łóżko, ja już łóżko słyszę, chodź, chodź. Chodź, połóż się na mnie cieplutko. Pod kordełką.
O kurwa, prosto na niego się wjebałem. Ja pierdolę. Biegnij. Nic nie widzę. A kurwiu ty.
Biegnę. Wybiegłem stąd. Jest tu paleta? Jest otwarta. To znaczy ten, zrzucona. O, kurwa mać. Wystraszyłem się. Ja tu się czaiłem na gena. A ten luj po prostu mnie uderzył. Chwila, moment. Tak po prostu. Chwila, moment.
No niestety.
E, b, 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 b. O, Nerdziara. Dzięki za followa. Dla takiego nieogarniętego typa jak ja. <laughs> Dobra, Alligator, żeśmy zostali w zasadzie sami, nie?
No, leć pod bramę.
Eee, czekaj, czekaj. O, jakiś...
Bo ja zaraz skończę gena.
Ty, jakiegoś szczura mi tu na czacie wysłał.
Dobra, nie kończę gena.
<laughs> Żółtego szczura.
Spaliłem skillchecka.
Eee, ty, czekaj, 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 czekaj. To Pikachu. <laughs> Żółty szczur, ale fajny. Ty, to... Mm, mówię, że kończysz gena.
Nie kończę, bo mnie gania.
A gdzieś jest nieskończony? Gdzieś, gdzie go kończyłeś? Kurwa.
Te... W, do...
Niedobrze, niedobrze.
w mieszkaniu. dziewięćdziesiąt pięć procent generatora. generatora.
Tam na dole? Tam na dole? W piwnicy?
Tak.
Kurwa, biegnę.
Znaczy w domku, w domku. Nie w szkole, tylko w domku.
Dobra. To teraz yy, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Chwila, moment.
Po lewej twojej, a po prawej jest killer.
Po prawej jest killer. Mojej prawej. A po lewej to nie. Kurwa, to są... Nie, to jest...
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Okej, okej, okej.
Garażem na dół.
Okej. Dlaczego? Gdzie on jest, kurwa?
On tam pobiegł killer do ciebie.
A tu. No kurwa mać! Nie wierzę! Co za gnój! O kurwa, nie tu. O, o. Okno? Okno? Czy coś takiego? Nie wiem, ja nic nie widzę. No jaki kurde...
To nie jest skill.
Gdybym skillchecka nie spalił, to by było dobrze. A ja spaliłem skillchecka.
No za co ty mnie kurwa dziadu bijesz? Ja pierdolę.